Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus mówił do tłumów: Z Królestwem Bożym dzieje się tak, jak gdyby ktoś nasienie wrzucił w ziemię. Czy śpi, czy czuwa, we dnie i w nocy nasienie kiełkuje i rośnie, sam nie wie jak. Ziemia sama z siebie wydaje plon, najpierw źdźbło, potem kłos, a potem pełne ziarno w kłosie. Gdy zaś plon dojrzeje, zaraz zapuszcza sierp, bo pora już na żniwo. Mówił jeszcze: Z czym porównamy Królestwo Boże lub w jakiej przypowieści je przedstawimy? Jest ono jak ziarnko gorczycy. Gdy się je wsiewa w ziemię, jest najmniejsze ze wszystkich nasion na ziemi. Lecz wsiane wyrasta i staje się większe od innych jarzyn. Wypuszcza wielkie gałęzie, tak że ptaki podniebne gnieżdżą się w jego cieniu. W wielu takich przypowieściach głosił im naukę, o ile mogli ją zrozumieć, a bez przypowieści nie przemawiał do nich, osobno zaś objaśniał wszystko swoim uczniom. Oto słowo Pańskie. Pytanie o Królestwo Boże jest pytaniem trudnym, chociaż stawiamy je sobie. Myślimy o tym, w jaki sposób Chrystus poprzez swoje przyjście na ziemię sprawił, że Królestwo Boże wzrasta. Nieraz wydaje się, że może rzeczywistość w jakiś sposób przeczyć temu albo osłabiać naszą nadzieję, gdy widzimy znaki, że zły chce królować w dzisiejszym świecie. Wczoraj, gdy bojówkarze opowiadający się za prawem do zabijania dzieci wtargnęli na teren Trybunału Konstytucyjnego, widzieliśmy, jak jeden z uczestników tego bezprawia pokazał gest wiktorii szatana, że diabeł zwycięży. To są rzeczy już bardzo poważne. To są rzeczy dotykające nie tylko kwestii przestrzeni publicznej, spraw społecznych, ale bardzo mocno walki duchowej, która przechodzi przez naszą ojczyznę, pytając się, jaki będzie kształt naszej umiłowanej Polski, kto w niej zwycięży. Dlatego wiele pytań rodzi się w naszych sercach. Jak zatem na tej glebie wyrośnie Królestwo Boże?
Może nieraz nie widzimy właśnie wzrostu tego królestwa w przestrzeni społecznej, a jeszcze bardziej w naszym życiu osobistym. I przychodzi to pytanie, gdyby rolnik nie miał cierpliwości, gdyby jesienią patrząc na pole nie miał nadziei, że za ileś miesięcy tutaj wyrośnie przepiękne zboże, którego ziarno będzie życiodajne dla człowieka, to zapewne nie podejmowałby żadnej aktywności, może popadłby w jakąś formę zniechęcenia, słabości, jedynie narzekania. A jednak przychodzi czas, gdy widać zapowiedź kłosa, gdy przychodzi dojrzewanie, gdy przychodzi czas plonów i ich zbierania, cieszenia się nimi. Ta przypowieść dzisiejsza mówi o tym, że siła nie jest w człowieku, siła jest w Panu Bogu, siła Królestwa Bożego, które zawsze tutaj na ziemi będzie podlegało pewnej walce ze złem. Walce, która rozpoczyna się w naszych sercach, w naszym sumieniu, w naszej trosce o, roz, o rozwój miłości, wiary, troski o drugiego człowieka. Czy jestem zatem człowiekiem cierpliwym? Cierpliwym to znaczy nie nic nie czyniącym, leniwym, ale cierpliwym to znaczy cierpliwie oczekującym na wzór cierpliwości Pana Boga względem każdego z nas. Czy współpracuję z łaską Bożą? Czy w swoim sercu mam nadzieję? Czy wierzę słowom Pisma Świętego, że ostateczny tryumf należy do Pana Boga? Swoim uczniom natomiast wyjaśniał wszystko na osobności. Tak kończy się dzisiejsza Ewangelia. Pomyśl, czy dzisiaj będziesz miał, będziesz miała czas na osobność, aby tam Pan Bóg wyjaśniał ci to wszystko, co otacza cię, to wszystko, co spotyka cię w twoim życiu. Amen.